For... Czyli teraz wyszukuje komendy, które on wpisał.
O kurde.
E, czyli pewnie będzie szukało tej komendy, którą on wyrzucił z tym głosem. Wiesz, tam było przywołanie głosu hakera. Coś takiego.
O nie, on ma, miał broń swoją w ręku. Odwala mu, odwala mu.
Patrz no! O co chodzi? Ta komenda chyba źle na niego działa, widzowie. Może, ej, a może to jest jakiś słaby punkt komendy?
O!
Słuchajcie. Voice command f...
Voice command. O kurde.
Czyli przywołana została ta komenda.
Zaczyna się.
Czekaj, haker.
Zbliżamy się, czy co?
Co to było?
Co to było?
O, activating voice to hacker.
Co to był za dźwięk? Słyszałeś to?
Ta, no takie jakby, co to było? To było jakby, nie wiem, zbagował się jakiś głos. Okej, i co teraz?
A nie podchodzi, podchodzi.
O, nie podchodzi do nas. Haker, czego ty chcesz
Ja się boję.
Czy on podchodzi?
od nas?
Czy on podchodzi?
Haker?
Haker, mówisz? Halo?
Mówisz? No właśnie, haker. Słyszysz na?
Haker? O!
Weź! O!
O!
Słyszeliśmy cię!
Nareszcie.
Co?
Udało się.
On mówi?
O! Słyszeć?
To jest koszmar!
Słyszymy cię, haker!
Tak. To jest to.
Ja nie mogę! Ej, co jest grane, Kati? Co jest grane?
Boję się!
<laughs> Ja się boję!
Co jest grane? Haker!
Nadszedł ten dzień.
Ja się boję!
Tak, ale haker, e, nie zrobisz nam nic złego teraz, jak zrobiłeś tą komendę z głosem, co nie? E, czemu tak pod...
Nie.
Czemu tak podchodzisz?
Zobaczycie.
Czemu on tak biegnie? A, szkło to jest!
Ej, to jest! Rozwalajcie to! Rozwalajcie to! Kati!
A!
Kati!
A, Kati!
Dawaj, przełaź, Kati i uciekaj stąd! Nie, Kati, dobra, to jest dramat. Palion, co my mamy robić teraz? Co my mamy robić?
Stary, ja, ja